Łukasz, wracasz po, po dłuższej nieobecności do reprezentacji Polski. Czujesz też na sobie tą odpowiedzialność? No jesteś, masz być filarem tej drużyny.
Znaczy już od dłuższego czasu wydaje mi się tam mm, jakoś starałem się mniej lub więcej brać tę odpowiedzialność też na siebie na boisku, nie boję się tego i jeżeli trener na mnie postawi, to, to na pewno tak.
Ale nowi koledzy w tej linii obrony są. Jest, mogą być nowe nazwiska, nowe twarze.
Znaczy w reprezentacji zawsze jest tak, że, że przychodzi ktoś nowy i, i trener dobiera sobie zawodników i wydaje mi się, że po to właśnie jest ten mecz taki jak ten ze Szkocją, żeby to zgranie poprawić.
Jak z tą Szkocją zagrać, żeby, żeby z nią wygrać i mieć taką przewagę psychologiczną przed eliminacjami do Mistrzostw Europy?
To już omówimy na pewno z trenerem, trener da nam jakieś wskazówki, powie, jak mamy grać i, i będziemy y, starali się to przełożyć na boisko.
Czy biorąc pod uwagę, że macie przed sobą dwa mecze towarzyskie jeszcze, ale nie w terminach oficjalnych fifowskich, to to jest taki ostatni sprawdzian przed eliminacjami.
No zdaję sobie z tego sprawę i, i na pewno tego czasu jest mało, no ale takie są terminarze FIFA, musimy jakoś sobie z tym radzić i y, będziemy sobie radzić.
Jak odebrałeś losowanie grup i, i naszych rywali? Jak oceniasz?
Jest to grupa, no, z której na pewno hmm, możemy powalczyć o to, żeby, żeby y, awansować do Mistrzostw Europy i jest poza Niemcami, wydaje mi się, ta grupa jest w miarę wyrównana. No i Gibraltar jest drużyną, tak naprawdę nie wiadomo, czego można się po nich spodziewać, bo zaczynają dopiero grać. Wiadomo, jest to małe państwo i, i z kim jak nie z nimi musimy wygrywać. Dlatego mecze ze Szkocją, Gruzją, z Irlandią będą takimi meczami, które zdecydują o tym, czy awansujemy do, do mistrzostw.
A to, że, a to, że wylosowaliśmy Niemców, to ciebie ucieszyło, bo zmierzysz się z, z niektórymi kolegami, czy, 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 czy nie ucieszyło, bo to bardzo trudny rywal?
Na pewno ucieszyło pod tym względem, że, że, że będę rywalizował z kolegami też z drużyny. Myślę, może sprawimy jakąś niespodziankę i ich ogramy.
A jakieś rozmowy w szatni z kolegami były na ten temat?
Takie bardzo, bardzo krótkie.
Aha.
Trochę się pośmialiśmy i to wszystko.